No co, nagrywasz mi ten film? Kamerzysta, no pytam się, wylewać? Mógłbyś się umyć w tej wodzie. O! Szluga jeszcze ci zgasiłem, frajerze.
Witam, ja jestem kamerzysta. W dzisiejszym odcinku będę ignorować Marka przez cały dzień. Miło, że tutaj wpadliście, także skoro już tutaj jesteście, możecie zostawić prestiżową subskrypcję, gdyż nasz kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Dodatkowo wpadnijcie na mojego Instagrama i możecie go zaobserwować, kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć, bo Instagram też jest najszybciej rozwijającym się Instagramem w Polsce, także no już we wszystkim jestem najszybciej rozwijającą się osobą, także no cóż, pozostanie mi tylko zaprosić was do oglądania. Pamiętajcie, w dzisiejszym odcinku będę ignorować KRUSZWILA przez dwadzieścia, nie, po prostu przez cały dzień. Operator, co robimy? W zasadzie Marek powinien się tu za chwilę pojawić, bo umówiłem się z nim na nagrywki, więc jeżeli nie przyjdę, to zaraz powinien przyjść tutaj po prostu zirytowany, wkurwiony. No cóż, poczekamy. Ja sobie dopalę papierosa. Dziwne, powinienem być na miejscu jakieś dwadzieścia trzydzieści minut temu, a Kruszwil nie przychodzi. Może po prostu ma gdzieś i nie chce nagrywać tego odcinka. Albo znalazł sobie kogoś innego. Ja już mam hajs z YouTube'a, więc w zasadzie nie muszę u niego pracować, także rybkami to. No ale odcinka nie nagram, no to jest słabe, nie?
Menelu, miałeś do mnie nagrywać. Ubrudziłeś mnie. Czemu chlejesz? Mieliśmy nagrywać. I przestań palić. I czemu do siebie nagrywasz? Do mnie mieliśmy nagrywać. No Menelu, no. No co ty robisz? Zostaw tego browara, do pracy idziesz. No kamerzysta.
Do jakiej pracy?
No normalnie, dawaj tego... Dawaj tego browara.
Do jakiej pracy, Marek?
No dawaj tego browara i nie ma picia, nagrywasz mi film. Miałeś być pół godziny temu.
Jaka praca?
No, miałeś mi nagrać odcinek ostatnio, też nie nagraliśmy tego przez ciebie, bo jakiś inny pomysł sobie wymyśliłeś. Pamiętasz, jaki mamy nagrywać? Mam ci powiedzieć jaki? Mam ci powiedzieć, jaki będziemy teraz nagrywać odcinek, pamiętasz, jaki mieliśmy nagrywać? I odstaw te fajki! No nie ma palenia. No kamerzysta, co ty odwalasz? Mieliśmy film nagrywać do mnie. No ktoś musi to nagrać. Co ja mam sobie sam to nagrać? Przestań palić! Nie wiem, mam ci deską wywalić? Nagrywamy to czy nie? No co się boisz? Nagrywamy? Zostaw te szlugi. Nagrywamy ten film czy co?
Daj mi spokojnie papierosa spalić.
Co ty w ogóle tutaj odwaliłeś? Co to ma być? O co chodzi? Co ty z tej szopy zrobiłeś? Nagrywamy czy nie? Mieliśmy nagrać dzisiaj. Ja potrzebuję film. Ja muszę mieć na poniedziałek nowy film. Musimy nagrać to szybko. Jeszcze ja do ciebie tutaj przychodzę, a nie powinienem. Ty powinieneś się stawić u mnie w domu, a ja do ciebie jeszcze muszę tutaj przychodzić.
Daj mi papierosa palić.
No ale co to w ogóle są za zasady? No przestań!
Palę sobie papieroska. No i co?
Chodź do pracy!
No i co? Już zdenerwowałeś się?
No chodź!
Daj mi papierosa dopalić.
No kamerzysta, do pracy! No chodź!
No co ty?
No jaka praca, co ty? Ja sobie papierosa palę.
No przestań mnie denerwować. Kto ma to nagrać? Ty poważny jesteś?
Przecież ja nie pracuję.
No pracujesz.
No co?
No do pracy, chodź!
Ja, ale jaka praca, człowieku?
No chodź do mnie do domu, nagrywamy. Co to jest? Co się dzieje tutaj? No czemu typek z kamerą stoi? Co ty odwalasz? No? A ty mi nagrasz?
Oh, no papierosa palę.
Nagrasz mi film? Ty nagrasz?
Nie. Nie.
Czemu? No zapłacę ci.
Nie.
Może, mogę go wypożyczyć? Skoro nie chcesz? No kamerzysta, ile potrzebujesz czasu? No ile czasu potrzebujesz?
Dużo.
To co, mam iść stąd i kiedy przyjść?
Jak fajkę spalę.
No dobra, to poczekam. Ej, ale gdzie ty idziesz? No ale masz mi nagrać film. No gdzie ty idziesz? Kamerzysta, proszę, chodź nagraj. Słyszysz? No kamerzysta, proszę, nagraj. Nagrasz? Nagrasz to?
No i to już?
No nagraj. Psie, nagraj to. No muszę mieć film. Widzowie mnie zabiją, jak nie wrzucę nic.
Ale ja papierosa palę, nie widzisz?
No w dupie to mam. Zaraz nie będziesz miał na te fajki. Przestań palić.
Jak nie będę mieć na fajki, ja...
No przestań palić.
Jak z tego zarabiam pieniądze, co ty dajesz?
Chcesz fajki? Mogę ci dać, ale nagrasz. Masz. A nagrasz? Nagrasz? No to dawaj, nagrywamy. Nagrywamy? Kamerzysta. No ej, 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 ej! Nagrywamy czy co? No! <laughs> O co ci chodzi? Kamerzysta! No ogarnij się już. Proszę, weź mi nagraj. Ja muszę mieć film na poniedziałek, to jest ważne. Kamerzysta! Dobra, wal się, pajacu. Będziesz coś chciał ode mnie. Zobaczysz. Czy idziesz nagrywać jednak? Idziesz nagrywać czy nie? Nagrasz mi to czy nie? Nagrasz? Co? Nagrasz to czy nie? Zresztą dobra, przyjdę później. Nagrasz? Później przyjdę.
Ciężko jest go ignorować, bo się boję, że mi krzywdę zrobi. Ale powiem wam, że nie spodziewałem się takiej reakcji, że sobie pójdzie po prostu. Myślałem, że zacznie mnie lać albo coś. A smutno mu się zrobiło, jak widać. Nie wiem, dziwne. Poszedł po prostu. Widzicie? Dziwne. Chyba nigdy go nikt nie olewał. Pierwszy raz go ktoś olewa. Był masakrycznie wkurzony, nie? Że, że nie chciałem w ogóle z nim nagrywać. Dziwna reakcja, nie operator?
Prawda, dziwnie.
Dziwnie, nie? Ale co, myślałeś, że mi walnie coś, nie? A
No, myślałem, że to gorzej wyjdzie, naprawdę.
poszedł sobie po prostu taki, wiesz...
Olał.
Może nie o tyle co olał, ale, ale poczuł się taki urażony, nie?
No tak, rzeczywiście.
Myślisz, że może mnie zwolnić?
No wydaje mi się, że ty jesteś niezastąpiony akurat i on też tak to czuje, ale nie wyraża tego po sobie. Nie pokazuje tego po sobie.
Ale myślisz, że może mnie zwolnić?
Myślę, że cię nie zwolni. Kto inny by u niego pracował.
No w sumie tak. Dobra, to chodź, idziemy, wracamy do szopu.
Nie wiem, trochę mi go szkoda jest, tak powiem ci szczerze. A tobie?
Co no?
Pękł? Nawet się o to opierać już nie można. Nieważne. Nie szkoda ci go?
Tak średnio.
Nagrasz? No, nagrasz? Film mi nagrasz? Film pod tytułem Oceniam Polskę. Musimy nagrać, żebym mógł wrzucić sobie w poniedziałek. Nagrasz mi, kamerzysta? Bardzo bym cię prosił o to, żebyś nagrał. Dostaniesz ode mnie pieniądze, jak zwykle. Tak? Nagrywamy? Kamerzysta, nagrywamy? No nagrywamy? No proszę, no już uspokój się, co ty robisz? Wiem, że będziesz miał super odcinek, ignoruję KRUSZWILA przez dwadzieścia cztery godziny, no ale no, no co? Mógłbyś mi nagrać, już skończ to. Potniesz sobie i będzie za dwadzieścia cztery godziny. Ja muszę mieć film. Dobra, ładuj do szopy. Do szopy! Tu. Stój tak. Patrz, widzisz co to jest? Wiesz co to jest? Wiesz co to jest? To jest piwo. Chcesz? Dawaj, napij się. Drugie? To zaraz nie będziesz miał żadnych piw. Dalej nie chcesz mi nagrać? Jak chcesz. I wylałeś, widzisz? Kolejne? Poszło. Ale masz jeszcze droższe piwa. Widzisz, kamerzysta? Co powiesz na takie? Pijesz czy otwierać? Napijesz się? Masz. No masz. Ignoruj mnie dalej. Nie ma problemu. Otwierać dalej? Myślę, już piw straciłeś. Co? Nie nagrywasz? Nie nagrywasz? Nie chcesz dalej mi nagrywać? To co, nagrasz mi ten film? No? Nagrasz czy nie? Spoko, możesz mi dalej ignorować, tylko się przesuń. Otwierać? Tak czy nie? Dobra, czyli tak. I co, nie masz już browarów? Nie masz? Nie ma co wylewać. A co tutaj masz jeszcze? Energetyka sobie kupiłeś, tak? Powiem ci, że ten film ignoruje KRUSZWILA przez dwadzieścia cztery godziny, to chyba najlepsza opcja. Tutaj jakieś resztki browara jeszcze. Zapasy fajek niszczymy? O, kamerzysta, co ty na to? Ignoruje KRUSZWILA przez dwadzieścia cztery godziny, tak? Chcesz zapalić ze mną szluga?
Mm. O, ale papieroski fajne. Tak, ignoruj mnie dalej. Na twoich oczach giną papierosy. Patrz, całą paczkę rozwaliłem. Widzisz to? Widzisz? Widzisz, kamerzysta? Pierwsza paczka poszła, drugą niszczyć? Chcesz mnie dalej ignorować? Co? Co z pięścią? To uważaj sobie, kamerzysta. Patrz, patrz, kolejna paczka. Tak giną twoje papierosy. O, tak. Widzisz? Dalej mnie ignorujesz? Nagrywamy ten film? Nagrywamy czy co? Kamerzysta. Nagrywasz? Nagrywasz? To co, nagrywasz mi ten film? Kamerzysta. No pytam się. Wylewać? Mógłbyś się umyć w tej wodzie. O! Szluga jeszcze ci zgasiłem, frajerze. Nagrywamy? Nagrywamy? A gdzie masz fajki? O! Zalałem! Zalałem ci fajki. Masz, o! O, tak. To co, nagrywamy film? No, nagrywamy? Ignorujesz mnie, tak? No to co robisz? Gdzie te rączki? No? Nagrasz ten film czy nie? Rękawiczki mi ubrudziłeś. Masz coś jeszcze w kuchni? O tak. Cztery paczki fajek, to są ostatnie twoje szlugi, tak? Masz coś jeszcze? A wystarczy, że odcinek byś mi nagrał. Tak, to by nie było żadnego problemu, nic bym ci nie niszczył. Nie wiem, czy to się opłaca, że niszczę ci te szlugi, aż tyle z tego filmu nie zarobisz, ale jak chcesz, ignoruj mnie dalej. Ja aktualnie bardzo dobrze się bawię, kamerzysta. Tak, giną twoje szlugi. A ty bardzo lubisz palić papierosy, no ale ja je muszę zniszczyć. W twoich oczach jeszcze muszę je niszczyć. Skoro mnie ignorujesz, no to takie są skutki tego wszystkiego. Kolejną paczkę otwierać? Otworzę kolejną. P S-y. W sumie te szlugi i tak są tanie. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, te kosztują szesnaście pięćdziesiąt. Dobra, to teraz te najdroższe. szesnaście pięćdziesiąt te fajki kosztowały. szesnaście pięćdziesiąt. Chcesz, żebym je zniszczył? Kamerzysta. Niszczycie? Te w zasadzie wywalę gdzieś do lasu, a te jeszcze zniszczę na twoich oczach. Patrz, szesnaście pięćdziesiąt, szesnaście pięćdziesiąt. Te szlugi kosztują szesnaście pięćdziesiąt. I już ich nie spalisz, kamerzysta. Patrz. Spalisz szlugi i już nie spalisz. To co, nagrywasz? Nagrywasz czy nie? No, nagrywasz? Kamerzysta, już przestań, no. Odkupię ci te wszystkie rzeczy, tylko nagraj. Słyszysz? Kupię ci fajki. Tylko nagraj mi ten odcinek. Dobra, wal się, frajerze. Operatora sobie znajdę jakiegoś. Zaraz poszukam, na pewno ktoś się znajdzie. Wal się!
W pewnym momencie chciałem mu trzasnąć, jak mi to niszczył, ale, ale wytrzymam, wytrzymam, spokojnie, wytrzymam. Uff, ciężko, ciężko, naprawdę ciężko. Nie rozwalił mi wszystkie piwa. No ja wiedziałem, że ten dzień będzie ciężki, ale nie sądziłem, że zacznie niszczyć moje rzeczy. Niszczył kurwa wszystko. Piwa mi wylał, zniszczył, nie wiem, za szlugów za, za to pięćdziesiąt złotych prawie. Teraz nie będę mieć co palić. Muszę pozbierać to, co zostało.
Za to, że jesteś frajerem! Miałeś mi nagrać odcinek, debilu! Co, jesteś z siebie dumny teraz? No, kamerzysta, już przestań, ile można? Odkupię ci te wszystkie rzeczy. Kurde! Dobra. Wal się. Już nie przyjdę tutaj więcej, zobaczysz. I tracisz pracę w tym momencie.
No cóż, ja muszę go ignorować dalej. Oh, ciężko, ciężko. Tro, trochę zimno, bo... Bo siedzę tutaj w zasadzie cały oblany, nie? Oblał mnie, a jest dosyć zimno. Ile jest stopni, operator?
No teraz aktualnie jest dziesięć stopni.
dziesięć stopni, no zimno, strasznie. Nie wiem, czy się nie przeziębię.
Ja nie wiem, jak ty dajesz radę.
Nie, może zaraz jakieś ognisko rozpalę czy coś, bo zamarznę tutaj bez kitu. Szkoda mi trochę KRUSZWILA, ale zobacz, jak on się zachował.
Pomyśl o tym, co on ci robił.
Ale go ignorowałem, nie? Nie, myślisz, że dobrze się zachował, czy źle?
Kamerzysta! Przepraszam, moje dla ciebie. Za to wszystko, że ci rozwaliłem te alkohole i fajki. Chcesz? Jeszcze później ci papierosy kupię. Moje tam miałem po prostu w domu. Przepraszam, kamerzysta, no. Nagrasz mi ten film? No nagrasz. No czemu ty się do mnie nie odzywasz nawet? Proszę, moet dla ciebie. No weźmiesz? No kamerzysta, no przepraszam, ja potrzebuję ciebie w tym filmie. No co ja mam zrobić? Nawet jak sobie wezmę jakiegoś operatora, no to ten odcinek ma polegać na tym, że po prostu ty musisz tam być. Potrzebuję ciebie, słyszysz? Potrzebuję, żebyś był na tym filmie. Nagrasz? No ile mam się prosić? Wiesz, jaki YouTube jest dla mnie ważny. No weź, Moeta, napijesz się później. Tylko mi teraz nagrasz, okej? Kamerzysta, proszę. No przepraszam. Kamerzysta, przepraszam, no weź mi wybacz. No. Przyniosę dla ciebie Moeta, ja ci oddam te wszystkie papierosy. Przepraszam, naprawdę. Dalej mi nagrywaj te filmy, tak?
No, no dobra, no. Miałem cię ignorować przez cały dzień, ale...
Tak? Miałeś mnie ignorować? Głupi psie? Masz się mnie słuchać. A ty co sobie myślisz, że możesz sobie pozwalać, tak? Myślisz, że możesz sobie pozwalać na wszystko?
Myślałem, że mnie przeprosiłeś.
Masz tego Moeta i w tej chwili idziemy nagrywać. A za to, co zrobiłeś dzisiaj, to zobaczysz, jeszcze pożałujesz. W tej chwili idziemy nagrywać, tak? Dotarło do ciebie już? Kurde, powinienem cię zabić za to, co zrobiłeś. Od teraz się mnie słuchasz i nie ma żadnych głupich filmów. Co, dwadzieścia cztery godziny się skończyły już? Skończyły się? I co? Do mnie nagrywać. Już!